Siema, witajcie w kolejnym odcinku serii Automotive. Tym razem znów dla właścicieli i posiadaczy samochodów marki Ford Focus, a tym razem MK3, MK3 Lift. Dzisiaj co zrobimy? Wymienimy sobie filtr kabinowy, kabinóweczka, jak widzicie, Starline'a oczywiście KF9611C, czyli to samo co Focus MK2, ale Ford w drodze ewolucji na szczęście poprawił swoje błędy i w tej chwili kabinówka jest tutaj. Kabinówka jest od tej strony, od prawej strony jest dostęp z nóg pasażera, nie trzeba wykręcać waginosceptyka od przyspieszania. A jak wymienić kabinówkę? Bardzo proste, słuchajcie, trzeba pozbyć się najpierw tej osłony. To są takie ściśliwe zapinki. Ściskamy je w górnej części, tak jak widać tutaj. One się rozprężają, pociągamy do siebie i schodzą. Pierwsza, druga i schodzi nam cała ta osłona, cała ta szmatka, wygłuszenie. Kładziemy sobie ją gdzieś na bok i słuchajcie, teraz tak. Filtr kabinowy znajduje się tutaj. Niestety ktoś już zapomniał śrubki wkręcić. Powinien być wkręt na Torxa bodajże 20 albo 25. Jeżeli by był wkręt, no to wiadomo, usunęlibyśmy go, wykręcili. A skoro go nie ma, no to troszeczkę lipa, ale ok. Ściskamy teraz tutaj te dwa skrzydełka, powiedzmy. Zjeżdżamy w dół tym. Mamy kabinówkę. Kabinówka wychodzi nam do nas, pociągamy ją po prostu. O, syf wiadomo wylatuje. Przepływ powietrza jest od przodu pojazdu w kierunku konsoli, w kierunku nóg, więc wiemy, jaka jest orientacja. Wyciągamy, zakładamy nową i po kłopocie. Taka w ogóle ciekawostka, że auto z Niemiec i oczywiście filtr kabinowy chyba nie był wymieniany też od nowości. Super. Bierzemy nowego Starline'a. Zdecydowanie lepiej wygląda niż tamten. Kierunek przepływu mamy zaznaczony, czyli wkładamy go dokładnie tak. Oczywiście w tamtą japę. Ciekawe, czy mi się to uda zrobić jedną ręką. Może być ciężko. Tak mi się wydaje. Ale może jakimś cudem. Nie, jedną ręką mi się nie uda, więc magia YouTube'a. Zaraz pokażę, jak to jest umieszczone już. Filtr wkładamy pod ukosem, później prostujemy i zwyczajnie wciskamy go na miejsce. Zakładamy naszą pokrywę.
Pokrywa to musi wejść w zaczep. Jak nam wejdzie, zdecydowanym ruchem dociskamy ją, żeby wskoczyła na miejsce. O, jak już jest, tutaj powinna być śrubeczka. No niestety śrubeczki nie mam w tym przypadku, więc nie będzie założona. Zakładamy teraz tylko jeszcze osłonkę. Dywanik górny, inaczej mówiąc, za mało rąk do tej roboty, kurczę. Przydałaby się jeszcze jedna para. Kołeczki wciskamy. Ładnie zakrywamy skrzynkę bezpieczników. Po robocie 3 minuty bez najmniejszego problemu. Na szczęście nie trzeba, tak jak w dwójce, demontować waginu sterownika od przyspieszania. To jest zdecydowany plus w tym progresie ewolucyjnym modelu. Dobrze, jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to standardowo łapa w górę mile widziana. Jeżeli lubicie takie treści, a nie subskrybujecie jeszcze, również rozważcie subskrypcję tego kanału. Jeżeli doceniacie moją twórczość, a chcecie ją wesprzeć, to również możecie postawić wirtualną kawę w serwisie Buy Coffee To. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!